Co? Onana tylko 80 w nowym EAFC? Nie no, ludzie złoci. Nie róbmy sobie jaj. Przynajmniej ikona. Od razu.
Sponsorem naszego kanału jest
Fortuna, bogini Fortuna.
Spokojnie, spokojnie. To tylko nawiązanie w intrze do mojej legendarnej już chyba odklejki sprzed roku. No właśnie, 12 miesięcy minęło, mamy nową wersję EAFC i mamy nowe ratingi piłkarzy Manchester United. W związku z tym, i nie tylko tych piłkarzy, w ogóle wszystkich piłkarzy, jacy są w tej grze. W związku z tym wracamy z ocenami stylem ratingowym, że tak to ujmę. Dzisiaj ja będę oceniał piłkarzy Manchester United, a dokładnie to będę oceniał ratingi tychże właśnie graczy, a jutro zrobi to Adam przy okazji oczywiście Arsenalu. I teraz uwaga, jeżeli wy chcecie, żebym razem z Adamem zasiadł do danych ratingów, to napiszcie, które karty powinniśmy wziąć pod uwagę, które są według was kontrowersyjne. Nagramy wtedy nowy, taki trzeci jeszcze film. Nie wiem, czy chcecie, żebyśmy brali te najbardziej sztampowe przykłady, po prostu te najwyższe ratingi i je oceniali, czy może chcecie, tak jak rok temu to zrobiliśmy, sięgnąć bardziej kreatywnie, że tak to ujmę, do takich nieoczywistych kart, które wzbudzają większe pole do dyskusji. Chyba dobrze to ująłem. W każdym razie wiecie, o co mi chodzi. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, dajcie też znać w komentarzu, czy w tym materiale powtórzyłem odklejkę sprzed roku, czy może bardziej twardo stąpam po ziemi, czy też znowu jest we mnie ten taki fanboy United, który nie może się pogodzić z rzeczywistością. Dajcie znać oczywiście w komentarzach. Za chwilę przechodzimy oczywiście do tych ratingów. Zanim zacznę jeszcze, oczywiście zaproszę Was nie tylko do tych komentarzy, ale także do opisu, bo tam dla pełnoletnich Fortuna ma fajne rzeczy, nie tylko dla tych, którzy konto już posiadają, ale także ci, którzy jeszcze go nie mają. Ponadto zapraszam do zostawienia łapek w górę, bo to oczywiście nas motywuje do dalszego nagrywania i pomaga nam walczyć z zasięgami, żeby były jeszcze to większe. Moi drodzy, biorę myszkę w dłoń, przechodzę do tego, co tutaj przede mną jest. Tak jak rok temu, ocena idealna, za niska ocena, za wysoka ocena i wytyfy, ono idzie w dwie strony, albo jest stanowczo za nisko, albo stanowczo za wysoko przy okazji danego piłkarza. Jeżeli z czymś się będę zgadzał, rozumiał coś, albo po prostu z danym piłkarzem nie miałem za bardzo do czynienia z uwagi na jego obserwację, a w zasadzie brak jego obserwacji sezon temu, to będę dawał ocenę idealną. To jest taki też punkt na zasadzie ok, nie kłócę się, rozumiem. Lecąc od początku i też sobie pozwolicie, że wezmę telefon do ręki, gdzie mam ratingi z zeszłej FIFA EAFC. Uwaga, na początku i uwaga, jak widzicie, lecimy według ratingów w górę, z tym, że na sam koniec umieściłem piłkarzy, których w klubie już nie ma, bo może część z Was może być ciekawa, jak ja oceniam ich nowe ratingi, no bo jednak ich sezon temu dość mocno obserwowałem. Heaven 69 i uwaga, jeżeli dobrze zrobiłem research, a szukałem na dwóch portalach, to Heaven nie miał karty w zeszłym sezonie, a przynajmniej ja jej nie znalazłem. W związku z tym daję ocenę idealna, nie mam zamiaru się z tym kłócić. Dorgu w zeszłym sezonie miał ocenę 64, jest upgrade o 10 i była to wtedy karta brązowa. Uważam, że on zasługuje generalnie na kartę złotą, taką non-rare, ale też nie będę się kłócił, jestem w stanie to zrozumieć. Bayindir, downgrade o 1 i w pełni to rozumiem. <laughs> W pełni to rozumiem, nie będę się kłócił. Zastanawiałem się, czy nie dać, czy to nie jest za wysoka ocena, aczkolwiek wydaje mi się, że to jest nadal bramkarz, który powiedzmy, że no nie wiem, no zasługuje na tą złotą kartę przynajmniej. Aczkolwiek jest tym... Albo dobra, wiecie co. Za wysoka. On aktualnie gra jak srebrniak, po prostu. 7-4, niech to będzie karta rzadka, srebrna. Niech tak będzie. Malacia. Ciężko mi go ocenić. Downgrade o 1. 76 było w zeszłej FIFA. Ja wtedy dałem ocenę idealna, jeżeli dobrze pamiętam. No niestety ten gość nie był przeze mnie obserwowany, kiedy był na wypożyczeniu. Początek sezonu wiadomo, że był opuszczony z uwagi na kontuzję. Teraz nie udało mu się znaleźć nowego klubu. Powiem szczerze, że jak się kończyło to okno turecko-arabskie, to byłem akurat na wakacjach i nie śledziłem w ogóle losów z Malasją. Ja nie wiem, czy on był blisko podpisania jakiegoś nowego kontaktu z nowym klubem, czy też nie. Dobra, bo się za bardzo odbijam w inne tematy. No rozumiem. Nie wiem, czy zasługiwał na jeszcze większy downgrade. Niech będzie. Ciężko mi ocenić. Dajcie znać, co wy myślicie. Mason Mount! Spadek o 1. W zeszłym sezonie dałem, że jest to ocena za niska.
Nadal uważam, że jest to piłkarz umiejętnościami na poziom przynajmniej 80, ale nie będę się kłócił, bo też wiem, że piłkarze United muszą otrzymać swego rodzaju karę, taką zespołową za to, jak drużyna prezentowała się w zeszłym sezonie, aczkolwiek są wyjątki, gdzie pewne według mnie upgrade'y powinny być, ale no o tym za chwilę. Zirkzee. 77 było 79, co jest według mnie, no nie wiem, no chyba uzasadnionym upgrade'em, downgrade'em, bo tak, nadal uważam, że jest to piłkarz na przynajmniej 80. Naprawdę jakość jest. Aczkolwiek czy ja jestem w stanie zrozumieć ten downgrade? Jestem w stanie zrozumieć, bo on miał naprawdę ciężkie wejście. Nie będę się kłócił, nie uważam, że jest to też ocena za wysoka. Kobbie Mainoo 77 było też w poprzedniej EAFC. Czy ja się zgadzam z tym, co widzimy tutaj obecnie? Biorąc pod uwagę słaby sezon w jego wykonaniu, nie tylko całego United, ale w jego wykonaniu również, można nawet się cieszyć, że nie ma downgrade'u, ale still będę bronił marki, jaką jest Kobbie Mainoo. To nie jest piłkarz na poniżej 80. Czy to jest pierwsza odklejka? Ocencie sami. Czy teraz polecę z kolejną odklejką? Leny Yoro. W zeszłym sezonie dałem ocenę idealną przy okazji jego ratingu 78, ponieważ no po prostu nie znałem tego gracza. Wiedziałem, że jest na pewno mega talenciakiem i tak dalej, tak dalej, tak był przedstawiany. I faktycznie był tym talenciakiem. Niesamowicie się nam zaprezentował. To był obok Maguire'a najlepszy piłkarz defensywny w zeszłym sezonie. I ja wiem, to brzmi dziwnie w momencie, kiedy ten sezon był taki, a nie inny, ale ten gość naprawdę pokazał, że zasłużył jednak na upgrade, pomimo tego, jak cała drużyna się prezentowała. Jestem w stanie zrozumieć utrzymanie tej oceny, więc to nie będzie wytyfy, chociaż troszeczkę mnie kusi, ale dam po prostu, że to jest ocena za niska. Lammens. W zeszłym sezonie ciężko mi teraz tutaj powiedzieć, bo widziałem na Futbinie i chyba jeszcze na FutGG, że miał chyba kartę nawet srebrną, ale chyba był upgrade z 76 do 70... Nie, przepraszam. Był upgrade chyba z 67? Nie. W każdym razie ocena koniec końców miał kartę, widziałem 78, widzę, że jest bez zmian. Nie będę z tym dyskutował, za słabo tego gracza znam, żeby tutaj się kusić o jakieś bardziej szalone oceny. Luke Shaw.
Było 82 w zeszłej FIFA. Ja dałem, że to jest ocena idealna. Spadło do 79. Ciężko polegać na tym piłkarzu. No bo jednak sporo kwestii zdrowotnych tutaj nadal oddziałuje na jego gorszą dyspozycję, bym powiedział, dostępność. A nawet jak gra, a przynajmniej no pod Amorimem powiem szczerze, ma sporo chwiejności, potrafi zagrać fatalne mecze, ale też na takim dość dobrym poziomie. No niestety, ale w tym momencie zgadzam się z tą ceną. Można byłoby się kłócić, czy to nie jest piłkarz na poziom przynajmniej 80, ale jestem w stanie zrozumieć ocenę 79. Niektórzy by powiedzieli, że to jest nadal nawet za wysoko i ja też byłbym w stanie to zrozumieć. Przy okazji kolejnego piłkarza będę skrajnie nieobiektywny. Wiecie, jakim fanem jestem Diogo Dalota. W poprzedniej FIFA było to 82. Wtedy dałem, że jest to ocena idealna. Teraz że jest to ocena za wysoka. Wybaczcie, ale tutaj naprawdę jestem skrajnie nieobiektywny. Nie lubię tego piłkarza. On gra jak bardziej ambitny gość, który jest na poziomie srebrnej karty. Niestety. Jedyne, co go wyróżnia, tak jak powiedziałem, to chyba taka jednak pokora. Chociaż i tak niektórzy by się kłócili. No i tak jak powiedziałem, te kwestie zdrowotne, które powodują, że są w miarę stale dostępne, a przynajmniej bardzo, ale to bardzo rzadko wypada. Ugarte. Było 81. Wtedy ja dałem, że to jest to ocena idealna. Spadek o 2 overale. I ja to jak najbardziej rozumiem. Ja to jak najbardziej rozumiem. Byłbym w stanie nawet zrozumieć tych, którzy dają, że jest to ocena za wysoka, bo on faktycznie no, trochę się odbił. To jest najgorszy dotychczas według mnie transfer Ineosu, ale miał kilka meczów, gdzie naprawdę, ale to naprawdę imponował i to nawet w poprzednim sezonie. Chociażby spotkanie z Liverpoolem na Anfield, on był najlepszy na boisku, przynajmniej w obozie Manchester United. <coughs> Lecąc dalej, więc rozumiem ten spadek, uzasadnione. Sam fakt, że jest też kartą nieświecącą się, czyli tą nierzadką, jest uzasadniony. Amad! Amad, Amad, Amad! Słuchajcie, w zeszłej FIFA było to 75, jest 79. Więc jest upgrade o 4. Przy okazji tego, jaki to był sezon Manchester United, no wydaje mi się, że karta w zasadzie można powiedzieć, że wręcz idealna, jeżeli chodzi o ocenę. <coughs> Ale ja się pokłócę. Nie mogę być tutaj wszędzie taki, wiecie, zbyt miękki.
Jeden z najlepszych graczy zeszłego sezonu. <coughs> To jest ocena przynajmniej 80. Nie będę się kłócił tutaj o wytyfy, bo jest to też piłkarz nierówny momentami. Ocena za niska. Takie 80 byłoby w porządku. Casemiro. I w zeszłym sezonie ja powiedziałem, w zeszłym sezonie było 84. I ja wtedy się pokusiłem o zbyt mocną obronę Casemiro, bo powiedziałem, że no, jego słaby sezon wynika z tego, jak kazał mu grać Erik ten Hag. Nadal tego będę bronił. Wiadomo, że kwestie fizyczne nadal jakby no, na gruncie Premier League niestety są już dla niego nie do przeskoczenia, jest poniżej takiej poprzeczki minimalnych wymagań. Jakość przy jego nazwisku nadal jest, aczkolwiek no jest to cena idealna. Spadek o 4 jest uzasadniony. Pomimo tego, że w zeszłym sezonie im bliżej było jego końca, tym bardziej się odbijał, ale to już powiedzmy, że rozumiem. Maguire. Było 80, jest 80. Ja chyba nawet <clears throat> w zeszłej FIFA dałem, że to jest ocena chyba, nie jestem teraz pewien, że to ocena za niska. I ja, tak jak mówię, rozumiem, że <clears throat> niektórzy gracze United powinni dostawać downgrade z uwagi na to, jak cały sezon wyglądał wszystkich, ale są tacy, którzy się wyróżniali. Uważam, że Maguire był jednym z tych, do którego większych zastrzeżeń no nie można było mieć. Więc 81, albo dobra, nie będę przesadzał. Niech będzie, że idealna. Rozumiem, że nie ma co oczekiwać upgrade'u. Aczkolwiek nadal... Albo dobra, poddymimy, niech będzie, że za niska. Niech będzie, że za niska. No, takie 82. Zasłużył Harry, zasłużył. Mega szacunek do tego gościa. Polecam zresztą wywiad z nim na kanale Rio Ferdinanda. Świetna naprawdę dyskusja i bardzo fajna osobowość, której z przyjemnością się słuchało. Mówię oczywiście o Harry Maguire'ze. Naprawdę wzór, jeżeli chodzi o kwestie mentalne. Mazraoui. Było 81, jest spadek do 80. Kwestie, na które nie miał wpływu, czyli <laughs> gra całej drużyny, czy miał wpływ, no bo był częścią drużyny. Co ja gadam w ogóle? Dobra, nie będę przedłużał. Tak jak Maguire. Jeden z lepszych. W momencie, kiedy United było maksymalnie szare, ja naprawdę nie jestem w stanie wiele mu zarzucić. Ten gość nie popełniał praktycznie żadnych błędów w zeszłym sezonie i jest troszeczkę pokrzywdzony tym, Że wszedł gość z systemem, gdzie ciężko go było wdrożyć na najlepszą dla niego pozycję, a najlepszym on jest zawodnikiem na prawej obronie, takiej prawej obronie w czwórce. Na tym prawym środkowym obrońcy nie radził sobie źle, na prawym wahadle jest różnie, aczkolwiek w tym sezonie no, nie wygląda jakoś fatalnie na tym prawym wahadle, a przynajmniej jeżeli mowa o meczu z Chelsea, to wygląda bardzo fajnie. Szeszko. Było 7,9, jest 80. Przy okazji meczu Lipska, których ja oczywiście nie oglądałem zbyt wiele i tym fatalnym sezonie Lipska jestem w stanie nawet zrozumieć upgrade. A może inaczej, jestem nawet zdziwiony, że jest upgrade. Ale nie będę tutaj jakby więcej się rozwodził. Rozumiem ocenę. Ciężko mi jest tutaj wyrokować. Martinez było 8,4, jest 8,1. Trudne do oceny. Ja w zeszłym sezonie chyba dałem, że ocena idealna przy okazji tego 84. No wypadł na sporą część sezonu. Wejście też nie było najlepsze. Później pod Amorimem troszeczkę to szło w górę i potem pyk, kontuzja. Nie będę się kłócił, rozumiem spadek o 3 punkty do 81, pomimo tego, że jestem jego fanem. Chociaż troszeczkę już ten zapał stopniał, przyznam szczerze, to rozumiem tę ocenę. De Ligt. Było 8,4, jest spadek do 82. Ten zeszły sezon De Ligta nie był przekonujący. Sporo trudności. Nie powiem, że to był... Dobra, nie będę ciągnął tutaj wątku. Rozumiem. Rozumiem tę ocenę, nie kłócę się. Uzasadniony spadek o 2 punkty, więc niech będzie 82. Ja w zeszłej FIFA dałem, że 84 to jest za nisko, teraz mamy kolejny spadek. Wolałbym, żeby utrzymać go na 84, aczkolwiek, tak jak mówię, przy okazji tej kary za zeszły sezon nie będę się kłócił. Mateus! Pamiętajcie, Brazylijczyków z S na końcu czytamy S, a nie S, pomimo tego, że to jest portugalski, nieważne. Czemu ja teraz wszedłem w kwestie językowe? Dobra, Matheus Cunha jest upgrade o 4 punkty. Jeśli dobrze widzę, tak, bo było 79, jest 83. Ocena idealna, no nie obserwowałem go też na tyle, żeby się kłócić o jeszcze więcej za zeszły sezon. Więc i tak doceniam upgrade, który dostał gracz z drużyny, która była tylko miejsce niżej niż samo United. Bryan Mbeumo. Mamy tutaj, słuchajcie, 85.
A było w zeszłej FIFA 80. Jeżeli kogoś denerwuje to, że mówię FIFA zamiast EAFC, to wybaczcie, ale przyzwyczajenie. No nie mogę się z tym kłócić. Ten gość jest fantastyczny. Mam nadzieję, że po tym sezonie będzie można oczekiwać upgrade'u o przynajmniej jeden punkt wzwyż. Więc też tak jak mówię, no ciężko mi jest oceniać graczy, których nie śledziłem z taką uwagą jak graczy United w zeszłym sezonie. Wiadomo, że przyszedł jako nowy nabytek. Rozumiem, upgrade o 5, nie będę się tutaj kłócił. Kapitan Bruno Fernandes miał 8-7, zostało 8-7. Ja w zeszłej FIFA dałem, że za nisko, że oczekiwałem 88. Nie będę się teraz też znowu kłócił. To jest ocena idealna. To jest gracz na tym poziomie powyżej 86. Fantastyczny gracz, osobowość. Ma swoje minusy, które denerwują nawet kibiców United. Jak chociażby to, że za dużo momentami chce i za szybko zamiast troszeczkę cierpliwości w tym środku pola wprowadzić, ale nie mogę się kłócić z tą oceną. 87 jest miarodajną i adekwatną <clears throat> oceną jego umiejętności. I tym samym skończyliśmy wątek piłkarzy, którzy w klubie nadal są. Aha, i żeby jeszcze nie było, nie wziąłem tutaj przy okazji oceny Diego Leona. Karta brązowa, nie wiem, czy on w ogóle miał w poprzedniej FIFA, nie miał w poprzedniej FIFA karty, więc nie chciałem tutaj jakby wyrokować, tym bardziej, że za mało go widziałem, a no turniej przedsezonowe to jest za słaby papierek lakmusowy do oceny. Przy okazji Heatona w zeszłym sezonie go nie oceniałem, więc stwierdziłem, że teraz też go nie będę oceniał. I podobnie zrobiłem również z Harrym Amasem i Chido Obim. Nie chcę tutaj wyrokować na tematy młodzieżowe. Zrobiłem to z Heavenem, ale on jednak troszeczkę pograł w zeszłym sezonie w tej dorosłej kadrze i zaprezentował się całkiem fajnie, więc wziąłem go pod lupę. Nie zrobiłem tego z tamtymi piłkarzami. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Højlund! W zeszłym sezonie, ojojoj, dużo chciałem, dużo chciałem. Było 78, powiedziałem, że to jest za nisko. Czy to jest za wysoka ocena? Nie dam mu za wysokiej. Nie dam mu też za niskiej. On się po prostu odbił od poziomu Premier League. Kwestie fizyczne niestety mu nie leżą za bardzo. Mam nadzieję, że to poprawi w Napoli i może kiedyś jeszcze wróci do Premier League, zaprezentuje się tak jak należy. No niestety, ale pojedynki z obrońcami w kwestiach powietrznych przy takim wzroście muszą u niego wyglądać dużo lepiej. Poza tym też timing, oj, pod względem timingu wyglądał fatalnie. Garnacho.
I w zeszłym sezonie ja dałem, że to jest za niski rating, miał 79, dostał spadek o 2. Ja pomimo tego, że go nie lubię, bo mentalnie człowiek, on jest młodym zawodnikiem, chyba 20 lat ma, jeżeli dobrze pamiętam, a mentalnie jest 4 lata młodszy niż ma rzeczywiście na karku. Ale nadal uważam, że jest to za niska ocena. Tam potencjał jest naprawdę dość spory. Jestem ciekaw, jak mu pójdzie w Chelsea, tylko tak jak mówię, jeżeli kwestie mentalne będą na odpowiednim poziomie, to życzę mu dobrze. Sancho. Sancho sobie oczywiście nie spisałem, zapomniałem, wybaczcie. W każdym razie rating 80, cena idealna, nie będę się tutaj kłócił jakoś bardzo. No w tej Chelsea uważam, że mu poszło na tyle, że chyba ten rating jest po prostu uzasadniony. No, to jest gość, który jest niesamowicie kreatywnym skrzydłowym, ale brakuje mu troszeczkę przebojowości, szybkości. Premier League nie pokazał tego w ogóle. To, co było w Borussii, niestety już nie wróciło później na gruncie Premier League, czy to w United, czy to w Chelsea. Rashford. Było 81 i spadło do 80 pomimo dobrych występów Aston Villa. Uważam, że jest to za niska ocena. Przynajmniej 81 niech utrzymają. No bo sorry, ale miał dobry naprawdę okres wypożyczenia w Birmingham. Onana, do którego nawiązywałem w intrze. Było 83, spadło do 80. No to jest wytyfy jednoznaczne. Jednoznaczne wytyfy, moi drodzy. Ale nie, no nie będę się tutaj jakoś bardzo kłócił. Nie wszystkiemu jest on winien. Niektóre jego interwencje, nie powiem, że rozumiem, ale nie postrzegam jako flopy. No został wykurzony z klubu. Dostał 2 sezony, o których mówił Omar Berrada, jakoby miałyby być tym papierkiem lakmusowym, czy też się nadajesz na poziom United, czy też nie. Stwierdzili, że się nie nadaje, wypchnęli go do Trabzonsporu i jak informują media, chociażby Fabrizio, jego agent uważa, że jego historia z Manchester United jest już zakończona. Ten chapter, ten rozdział się skończył. No to jest piłkarz na poziomie 80. No nie przesadzajmy, no nie służyła mu otoczka Manchesteru. Za wysoka ocena. Zobaczymy, jak pójdzie mu w Trabzonsporze. Spadek o 3 punkty jest jak najbardziej uzasadniony. Nie będę walczył o nic więcej. Rozumiem tę ocenę. Rozumiem też tych, którzy uważają, że jest to ocena za wysoka.
Antony. I tu uwaga, na sam koniec sobie zostawiłem Antka, bo tam też leciałem overallami. Uwaga, słuchajcie, on miał w poprzedniej FIFA 77. Nie ukrywajmy, że jest to lekkie wytyfy, porównując go do Rashforda. Ja wiem, że jego wypożyczenie do Betisu było dużo bardziej owocne niż powiedzmy no to, co Rashford prezentował w Aston Villa. Wiadomo, że tam mu poszło spektakularnie dobrze. Ale kurczę blade, no przecież do momentu stycznia oni mieli bardzo podobny sezon. Wiadomo, że Rash tam został skreślony na sam koniec. Ale grali podobnie, jeżeli chodzi o liczbę minut. No, upgrade o 4? Naprawdę? I więcej od Rashforda? Ja powiem wam szczerze, wytyfy. Bo o ile w pewnym momencie byliśmy w mega bece odnośnie Anthony'ego na zasadzie fidget spinner, najbardziej przereklamowany piłkarz, nic nie daje na boisku. Później pokazaliśmy, że po prostu Premier League była dla niego za szybsza, że techniczna liga hiszpańska bardziej mu odpowiada, klimat też inny, ten mniej toksyczny. Wiadomo, że to trochę toksyki w Manchesterze było. No tam urósł nam, ale kurde, upgrade o 4? Rozumiem upgrade, ale o 4? I to w momencie, kiedy Rashford spada o 1? No jak już to na tym samym poziomie ich utrzymajmy, drodzy koledzy, no z EA. Niech będzie, że idealna, jeżeli ktoś tak uważa dla Anthony'ego, ale to jest moja prawda futbolu. Dajcie znać, co wy myślicie, gdzie się odkleiłem, gdzie mam rację, gdzie nie mam racji, gdzie się ze mną zgadzacie i tak dalej, i tak dalej. Jutro odcinek Adama, zapraszam już teraz, a za dzisiaj dziękuję i dajcie znać, jakie karty mamy wziąć pod uwagę przy okazji odcinka wspólnego. Za dzisiaj wam dziękuję. Hej.